Jakoś już o tutaj. Na przykład cieszę się, że mieszkam w Gdyni. Ja myślę, że wiele osób, które mieszka w Gdyni, lubi to miasto i nawet ten projekt pokazuje, że Gdynia to jest miasto, w którym warto żyć i wszyscy wspólnie to po prostu
Tak. Jeszcze jakiś damski głos. O, tutaj też jakiś.
Powiedz jeszcze raz. Nadal takiej miłej, miejskiej, wielkorodzinnej atmosfery.
Dobrowolska!
Nadal takiej miłej, miejskiej, wielkorodzinnej atmosfery. Jakąś taką oryginalną?
Na przykład twoja stara jest z Gdyni. Twoja stara jest z Gdyni.
Widziałem, przed chwilą czytała.
Naprawdę? O Boże, ale to już było przyklejone na samym początku.
Musiałeś! Musiałeś! Najpierw mu powiedziałem to jest tekst, napisał to na kartce, to przykleił, potem to powiedział do
Nie, dobra, spoko. Chodź, idziemy dalej.
Co powiedział?
Idziemy. Zapraszamy do złożenia życzeń. Wszystko będzie przyklejone na tym prezent.
Ja się tylko nie wrzucę. Słuchajcie, autor najlepszego tekstu roku.
Tyle wystarczy, czyli to jest baner, a tam jest prezent.
Tak.
To Kuba wymaga wytłumaczenia, co jest banerem, tak? To jest, nie no, to jest dowód na to, że stworzyliście dzieło nie mieszczące się w konwencji.
Znaczy, zajmie pozycję pionową ten prezent.
Tak, tak, ten prezent zaraz, dosłownie za dziesięć minut będzie zaniesiony do Urzędu Miasta i stanie na stole. E, obrad, tak.
Aha, w urzędzie Okay.
Mamy na to pozwolenie, tylko czekamy jeszcze na naszą ekipę. Część drugą.
Ja wiem!
Patrzyłaś się na Kubę i on wygląda strasznie.
Zaraz się paru znajdzie.
Gdańska takiego kolesia.
Zaraz, ja trzymam na razie kartę.
Czymś cięższym przy
Życzenia sobie. Polakom
Ale się mam podpisać kogoś innego, może Lech Wałęsa.
Nie wiem, Edward Onski.
Jan Edwardowski.
Nie, podpisz się jako...
Co?
Ale to
Nie, podpisz normalnie. No pisz normalnie.
Dobra.
życie, mieszkanie poza Gdynią jest bez sensu, ja się śmietana.
Tylko pamiętaj o tych błędach.
Gdynia została stworzona przez Sumerów na potrzeby armii.
Ej, nakleiliście to?
Arkadiusz Urdyniec.
Ale teraz trzeba tutaj chodź, Lewy.
Pod krzyżem, niedaleko Urzędu Miasta.
Weź to, bo mi tu ciężko. O,
To trzeba gdzie to sklejać?
W palcach, nie podpisz.
Dajcie moje, zawieźcie moje, nie?
ja jest straciłam.
Ej, no sorry, jak my...
Nie, to z tyłu gdzieś. Weź moje, to...
O, torebka twoja?
Tak, moja.
Stylowa.
Ej, słuchajcie, musicie to przykleić, naprawdę.
E, pod kolor... Pod kolor...
Ale może odetniemy i będzie taka wizytka plus ten prezent.
Nie wiem pod kolor czego, pod kolor... Tego.
No, a, ja, a co tu u góry będzie? Wielka dziura.
Ej, tu jest taśma!
No.
Nie no, to my tam wejdziemy i będzie W
Ej, no, stawiam, ej.
No, tutaj jest taśma.
Ekipa zaraz jeszcze dziewczyn przybędzie.
Jak się ta stripteaserka w środku czuje, to ja nie wiem.
F. Mogę mój długopis?
Żona jeszcze...
Ej, złapałeś wiatr w żagle! Ale bajer! Odlecimy! Weź tam złap!
Dobra, weźcie.
Dobra.
Ja jestem... Ja, ja jestem z zaprzyjaźnionego Gdynią miasta.
Ja sobie też zapewniłam.
Ja jestem z zaprzyjaźnionego
Dziękuję.
Dobra, dobra, bierzcie kartki, dwie nie niesiemy do góry.
Trzymaj, trzymaj. Dobra, nie, niech ktoś trzyma, bo ciężko.
Bartek, powiedz, do góry stawiam.
Macie jeszcze jedne życzenia? Ej no! Mamy ze sto podpisów, jak nie więcej!
Hej.
Nożyczki!
Bez tego, bez życzeń na razie.
Co ja nie mam?
Nożyczki są, ktoś ma jeść, dobra.
To czyste? Nie! To jest wielki prezent. Tak, dobrze, zbieramy życzenia, wchodzimy do ludzi, pytamy się, co chcą napisać, rysują, podpisują się, jest ogólnie fajnie. E, to jest gest dobry z naszej strony, po prostu jesteśmy organizacją liderów i zajmujemy się cateringami.
To tak po prostu na potrzeby samorealizacji.
Cieszę się, że ma być urząd miasta dwunastego.
Tak, ogólnie fajnie. Ja też ostatnio się przeprowadziłam do Gdyni i jestem zadowolona, bo mieszkałam wcześniej w Gdańsku. To jest takie nowoczesne miasto.
Damy z nożyczkami.
Życzenia Kuba? Tak, tak, tak. Dobrze się czuję i jest
Ej, z tej strony w ogóle nie ma. Tutaj.
Ej, to kurde, Ej, no to wtedy tutaj
Eee, mieszkańcy Gdyni byli też szczęśliwi, mogą napisać coś, żeby
Tu, o właśnie, ej, bo tutaj do życzenia słabo już
Tak, ale o, będzie to czytał prezydent.
Dobra.
Można życzyć. E, nie mam życzeń, życzenia wszystkie są przyklejone, ale jest mojemu miastu, żeby się bardziej rozwijało, żeby było tak, tak. sto lat kochanej Gdyni i Gosia z...
Z dziećmi.
sto lat kochanej Gdyni i Gosia z dziećmi. Jest tu jeszcze jakieś? Kochanej Gdyni jeszcze wielu lat, żeby była wspaniała i ładna. Dalej, co mamy?
Dobra, dajcie tu jakieś
Jedne życzenia tutaj.
Obrazek też chłopak namalował Gdynia. Życzenia, proszę. Gdynia, prawda, morze, słońce, piękna pogoda. Wszystko to odzwierciedla. Mamy coś dalej? Eee,
To jest ładne. Jest na świecie piękne miasto, jego imię Gdynia. Stoi piękne, nowoczesne, szybko się rozwija. Choć w zabytki niebogate, jak dostojny Kraków, lecz okno na świat zwane jest dumą Polaków.
Ładne. No, fajne.
Kto to napisał?
Właśnie.
Jakaś gdynianka z urodzenia.
Myślałem, że Adam Małysz.
Ty byłaś dobra, skończ.
To co, Kuba? Idziecie?
Czekajcie, gdzie jest ta sala?
Ale która? Przechodzisz przez, przez Anię, tak? Przez biuro prezydenta.
Bierzemy szeroko.
Tak. Jak autobus.
Uwaga, tak.